Kibice zespołu F C Kartuzy z powodu serii porażek nie będą dobrze wspominać końcówki tego sezonu. Ich zespół w ostatniej kolejce zmierzył się na wyjeździe z teamem Lębork, który w grupie północnej uplasował się tuż za wielką dwójką. Bezbramkowy remis utrzymywał się do dziewiątej minuty, kiedy to Mateusz Madziąg po ładnej akcji skrzydłem rozwiązał worek z bramkami. W siedemnastej minucie gospodarze dobrze rozegrali piłkę z narożnika boiska, a z bliska trafił do siatki Patryk Ziarko. Chwilę później huknął z dystansu Ziarko, natomiast piłka po rękach golkipera wpadła do bramki. Na kolejnego gola trzeba było czekać aż do dwudziestej ósmej minuty. Płaskim uderzeniem popisał się Madziąg i było cztery do zera. A chwilę później Lębork przeprowadził morderczy kontratak, który skutecznie sfinalizował Tomasz Gniba. W dwudziestej dziewiątej minucie do tego gola odpowiedział soczystym uderzeniem Adam Kordyl. Później jednak już wyłącznie do siatki trafiali miejscowi. Na sześć do jednego Piotr Łapigrowski. W tej sytuacji hat-tricka ustrzelił Ziarko. W trzydziestej siódmej minucie miejscowi wykorzystali błąd popełniony przez defensywę rywala, a po raz trzeci wpisał się na listę strzelców Madziąg. Na dziewięć do jednego podwyższył prowadzenie Paweł Friszkemut. A dzieła zniszczenia dopełnił Jacek Staniszewski. Konstrakt, żeby bezpośrednio awansować do elity, musiał pokonać przed własną publicznością Oborniki oraz liczyć na wpadkę Konstraktu z Dragonem. Od początku lubawianie narzucili przyjezdnym swój styl gry. W czwartej minucie wynik otworzył ku uciesze kibiców Arkadiusz Budzyn. Chwilę później kolejnego gola dołożył Bartłomiej Piórkowski. Na to trafienie odpowiedział w taki sposób Mikołaj Siwecki. Riposta była natychmiastowa. W ciągu sześćdziesięciu sekund na listę strzelców wpisali się Sylwester Kieper oraz Budzyn i było cztery do jednego. sto dwadzieścia sekund później Budzyn skompletował hat-tricka i w Lubawie zaczęło pachnieć pogromem. W dodatku w jedenastej minucie gola samobójczego zapisał na swoje konto Siwecki. Do przerwy było więc sześć do jednego, a krótko po zmianie stron siódmego gola dołożył Kieper. W trzydziestej drugiej minucie przypomniał o sobie kibicom Jakub Krzyżanowski. Jego wyczyn skopiował po chwili Przemysław Michalski.
A po trafieniu Jacka Sandera zrobiło się siedem do czterech. Konstruktorzy nie zamierzali dawać przyjezdnym złudzeń i dołożyli dwie kolejne bramki. Najpierw na osiem do czterech strzelił Piórkowski, a wysokie zwycięstwo przypieczętował Sebastian Grubalski.
Grupa inwestycyjna Malepszy potrzebowała zwycięstwa w starciu z Dragonem, żeby zapewnić sobie historyczny awans do futsal Ekstraklasy. Od początku podopieczni Tomasza Trznadla dyktowali warunki. W czwartej minucie napoczął rywala Kamil Kruszyński. Kiedy wkrótce na dwa do zera podwyższył Jarosław Radliński, w hali Trapez zapanowała euforia. W szóstej minucie jeszcze szerzej dla gospodarzy drzwi do Ekstraklasy otworzył Hubert Olszak, a goście byli momentami jedynie tłem dla zdeterminowanego Leszna. Jednak w końcówce pierwszej odsłony pechowo interweniował Łukasz Błaszczyk i do przerwy było trzy do jednego. W drugiej połowie sprawy w swoje ręce wziął Michał Bartnicki i w ciągu sześćdziesięciu sekund dwukrotnie wpisał się na listę strzelców. Te gole kompletnie podcięły Beniaminkowi skrzydła. Na kolejne trafienie kibice czekali aż do trzydziestej ósmej minuty. W taki sposób na listę strzelców wpisał się Piotr Pietruszko. Na tego gola odpowiedzieli co prawda Dragoni, jednak ostatnie słowo należało do Serhieja Czamuchy, który trafiając na siedem do dwóch ustalił wynik spotkania.
Już drugiego kwietnia rozegrali swój ostatni mecz w tym sezonie zawodnicy G K S-u Tychy, którzy podejmowali przed własną publicznością Max Farbex Buskowiankę. Obydwa zespoły zafundowały kibicom prawdziwy strzelecki festiwal. Przedstawienie rozpoczął Mateusz Mroczka i było zero do jednego. Chwilę później prowadzenie Beniaminka z Buska Zdroju podwyższył niespodziewanie Tomasz Grzesiak. Gospodarze kontakt złapali po tej akcji samobójczym trafieniu Adama Przeniosły. Wkrótce stan rywalizacji wyrównał Dawid Kochanowski. A tak wpisał się na listę strzelców Daniel Suchan. W dwunastej minucie do siatki trafił Tomasz Bernat.
Przed przerwą piłka jeszcze raz zatrzepotała w siatce, a autorem trafienia był Paweł Lisiński. Krótko po zmianie stron do remisu cztery do czterech doprowadził Adam Imiela. W dwudziestej trzeciej minucie gola zdobył ponownie Lisiński. Dobrze nastawiony celownik miał również tego dnia Imiela. W trzydziestej pierwszej minucie Buskowianka wyszła na prowadzenie sześć do pięciu po trafieniu Przeniosły. Jeden punkt uratował dla Tychów doświadczony Michał Słonina.
No, trzeba pogratulować przeciwnikowi skuteczności, bo przy znacznie mniejszej ilości strzałów strzelili tyle samo bramek co my. No i to jest najbardziej bolące, że strzelając sześć bramek u siebie meczu nie wygrywamy, a remisujemy. Tu musimy dokonać korekt, aby takich sytuacji nie dopuszczać.
Przeciwnik nam strzela dzisiaj aż tyle goli, no to też na pewno boli. Większość z tych bramek pada po naszych błędach, że tak powiem. Wydaje mi się, że ten mecz mogliśmy śmiało zamknąć w pierwszej połowie, przynajmniej utrzymać odległy dystans od przeciwników. Niestety nam się to nie udało.
Pogodzona ze spadkiem do drugiej ligi Odra chciała przy okazji potyczki z U M C S-em godnie pożegnać się z rozgrywkami. W szóstej minucie błysnął snajperskim nosem Przemysław Osuchowski. Na tego odpowiedział Konrad Tarkowski, popisując się precyzyjnym wolejem. W dziesiątej minucie Przemysław Hajkowski wyrzucił piłkę na wolne pole, gdzie jak rasowy napastnik zachował się Tomasz Ławicki. Akademicy z Lublina zbyt długo nie cieszyli się z prowadzenia, bo po koronkowej akcji wyrównał Mateusz Krzymiński. Wkrótce na trzy do dwóch trafił po ładnej akcji Maciej Miga. Jednak jeszcze przed przerwą pewnie wykorzystał przedłużony rzut karny Łukasz Mietlicki i było trzy do trzech. W dwudziestej drugiej minucie Adam Krok po samotnym rajdzie znalazł sposób na pokonanie golkipera i było cztery do trzech. Po tej akcji Ławicki ze stoickim spokojem wpisał się na listę strzelców i znowu był remis. Wygraną zapewnił Opolanom Miga, wykorzystując dokładne podanie z głębi pola.
A Z S do końca walczył o chociażby remis, ale szwankowała skuteczność.
Zakończyło się spotkanie meczu piłki halowej.
Stworzyliśmy sobie bardzo, bardzo dużo sytuacji, byliśmy bardzo nieskuteczni. Natomiast myślę, że, że, że mimo tej porażki prognozy, prognozy na przyszłość i na następny sezon mogą być optymistyczne.
Przeciwnik grający na luzie, który mógł w każdej chwili wyrównać, co jeszcze dawałoby nam te, te jedenaste miejsce, ale, ale tak naprawdę no, mieli swobodę i mogli, mogli ten mecz również wygrać.
Dla Remedium potyczka z Gradarem była pożegnaniem z pierwszą ligą. Najsłabszy zespół grupy południowej od trzeciej minuty spotkania przegrywał zero do jednego po trafieniu Mateusza Miki. W szóstej minucie do remisu doprowadził w taki sposób Łukasz Woźniak. Końcówka pierwszej odsłony należała jednak do przyjezdnych. Najpierw na jeden do dwóch trafił skuteczny ostatnio Patryk Dykus, a trzeciego gola dla zespołu Sopolszczyzny zdobył Rafał Ożóg. Po przerwie nadal więcej zgrymili podopieczni Jarosława Patałucha. W dwudziestej trzeciej minucie ponownie Ożóg znalazł sposób na pokonanie golkipera i było jeden do czterech. W dwudziestej siódmej minucie Przemysław Matejko popisał się takim uderzeniem, zdobywając piątego gola dla Brzegu. Wynik ustalił Marek Chojnacki, osładzając nieco pyskowickim mamutom pożegnanie z zapleczem futsal Ekstraklasy. Już piętnastego kwietnia swój ostatni mecz w sezonie zasadniczym rozegrali zawodnicy Gwiazdy. Rudzianie potrzebowali zwycięstwa nad nieobliczalnym G K S-em Ekom, żeby zachować szansę na bezpośredni awans do futsal Ekstraklasy. Spotkanie kapitalnie rozpoczęło się dla gospodarzy. Po pięćdziesiątej czwartej sekundzie Michał Chłyży przymierzył z dystansu, a piłka zatrzepotała w siatce. Halembianie chcieli pójść za ciosem, ale szwankowała skuteczność. Przyjezdni nie ograniczali się do zabezpieczenia dostępu do własnej bramki, również kilkakrotnie sprawdzili w pierwszej połowie formę Aleksandra Waszki. Czystych sytuacji strzeleckich było jednak jak na lekarstwo. Na początku drugiej odsłony dwukrotnie przed szansą stanął Maciej Ponikowski, ale górą był golkiper. Na kolejnego gola kibice musieli czekać aż do trzydziestej siódmej minuty. Rudzianie wyprowadzili kontratak, Jakub Naleśnik wystawił futsalówkę jak na tacy Mateuszowi Mrowcowi i było dwa do zera.
Nowiny rozpoczęły grę z lotnym bramkarzem i szybko straciły trzeciego gola. Próbkę swoich snajperskich umiejętności dał Waszka. W trzydziestej dziewiątej minucie nadzieję w serca gości wlał jeszcze Ponikowski z bliska, pakując piłkę do bramki. Minęło kilkadziesiąt sekund, a niefortunnie pokonał własnego golkipera głową Chyży. Do samego końca zespół Piotra Lichoty dążył do wyrównania, ale Halembianie nie dali sobie wydrzeć cennego zwycięstwa.
Wydaje mi się, że gra jest satysfakcjonująca. Tutaj nie można powiedzieć, że my tutaj bazujemy cały sezon na szczęściu, bo uzbieraliśmy naprawdę bardzo dużo punktów i jesteśmy zadowoleni z tej rundy zasadniczej.
Mamy mecz, w którym potrafimy, jak z Polkowicami niedawno u siebie, strzelać wszystko i prowadzić do przerwy cztery zero, po czym przychodzi następny mecz i stwarzamy do przerwy pięć sześć sytuacji i nie wykańczamy żadnej.
W mocno okrojonym składzie przyjechała do Komprachcic ekipa Hejro. Berlant urządził więc sobie na koniec sezonu ostre strzelanie i dominował na boisku. Festiwal strzelecki rozpoczął w taki sposób Patryk Kilian. Chwilę później problemów z trafieniem do siatki nie miał Rafał Gawin i było dwa do zera. Trzeci gol to efekt mocnego uderzenia Wojciecha Krawcowa. Kiedy czwartego gola zdobył Andrzej Sapa, goście kompletnie stracili ochotę do gry. Po rajdzie Pawła Boczarskiego futsalówka po raz piąty znalazła się w siatce. Tygrysy schodziły na przerwę, prowadząc pięć do zera. Na początku drugiej odsłony za sprawą Łukasza Małka ugryzły po raz szósty rywala. Siódmą bramkę zapisał na swoje konto Remigiusz Lachowicz. Po tej akcji kolejnym precyzyjnym uderzeniem popisał się Kilian i było osiem do zera.
W tej sytuacji doskonale odnalazł się w polu karnym Sapa. Podkarpackie dziki starały się atakować, ale były na bakier ze skutecznością. Dziesiątego gola zapisał na swoje konto Boczarski. Dwa ostatnie gwoździe do rzeszowskiej trumny wbili Lachowicz oraz Boczarski.
Tylko jeden krok dzielił G S F Gliwice od bezpośredniego awansu do futsal Ekstraklasy. Zespół Błażeja Koczyńskiego potrzebował przynajmniej remisu w starciu u siebie z Górnikiem Metraco, żeby wygrać zmagania w grupie południowej. Gospodarze nie zamierzali jednak kalkulować i szybko ruszyli do szturmu, ale początkowo zawodziła ich skuteczność. Tak było chociażby w tej sytuacji, kiedy Tomasz Czech trafił w słupek. Na domiar złego Gliwiczanie zarobili po chwili szóste przewinienie. Na wysokości zadania stanął jednak Łukasz Gruszak, broniąc strzał Dawida Białego. To zemściło się w dziewiętnastej minucie, kiedy Tomasz Lutecki popisał się kapitalną bombą z dystansu.
Lutecki!
Po zmianie stron miejscowi szybko zdobyli drugiego gola. Po koronkowej akcji trafił do siatki z bliska Szymon Cichy.
Jeszcze Rabiej.
Zawodnicy w niebieskich strojach poszli za ciosem. Po tym strzale Czecha było już trzy do zera. W trzydziestej pierwszej minucie Michał Rabiej przeprowadził rajd lewą flanką i płaskim uderzeniem podwyższył na cztery do zera. Nie minęło sześćdziesiąt sekund, a błąd polkowickiej defensywy wykorzystał Mateusz Szyszko.
Salomy Szyszko i gol! Gol, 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 gol!
Awans G S F-u do futsal Ekstraklasy przypieczętował piękną podcinką Zbigniew Mirga.
Bramki w takim wypadku, ale mamy bramkę! Drodzy Państwo, mamy bramkę! A strzela ją nie kto inny jak Zbyszek Mirga!
W grupie północnej do samego końca trwała walka o bezpośredni awans do elity. W ostatniej kolejce grupa inwestycyjna Malepsze Leszno pewnie pokonała Dragona Bojano, natomiast Konstra Lubawa wygrał u siebie z Futsalem Oborniki. Obydwa zespoły mają na swoim koncie po tyle samo punktów, ale w bezpośrednim starciu lepsi okazali się zawodnicy z Wielkopolski. Z ligą żegnają się ekipy Heliosa Białystok oraz Wamusu Gdańsk.
Na południu wszystko rozstrzygnęło się również dopiero w ostatniej serii gier. G S F Gliwice dzięki zwycięstwu nad Górnikiem Polkowice zapewnił sobie pierwsze miejsce i awans. Gwiazda Ruda Śląska zagra w barażu o futsal Ekstraklasę z Konstraktem. Do drugiej ligi spadły zespoły Remedium Pyskowice oraz Odry Opole.